Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was na kolejnej reakcji na kanale, tym razem ASTROGXRAL, tego nie zobaczysz. Wpadł singiel od Górala na kanał Rafiego, sprawdzimy go sobie. Jestem w pracy troszkę kurwa wyjebany z sił, ale let's go, grind never stops. No i co? Przejdźmy sobie do kawałka i mam nadzieję, że pozytywnie się zaskoczę.
W każdym nowym tracku jestem ja, ale w innej wersji.
Ej!
I ciągle robię się chudszy, bo cały ten ciężar zostawiam na sesji. Wejdę w to całe lub nie wejdę wcale, ja wiem, że nie mogę się pieścić. Nigdy nie lubiłem
Ej, ten flow początkowe zajebało mi takim starym Żabsonem trochę. Taki Żabson z Nie kumam, nie wiem, czy wy też, ale te pierwsze słowa, nie?
traku.
O.
W każdym nowym tracku jestem ja, ale w innej
No, wiecie, o co mi chodzi, nie?
wersji. I ciągle robię się chudszy, bo cały ten ciężar zostawiam na sesji. Wejdę w to całe lub nie wejdę wcale, ja wiem, że nie mogę się pieścić. Nigdy nie lubiłem reguł, a teraz jest taka, że mało jest treści. U nich jest dużo pieniędzy, może.
Ej!
Nigdy nie lubiłem reguł, a teraz jest taka, że mało jest treści.
Jeszcze raz na wersę. Yes, sir!
U nich jest dużo pieniędzy, może, ale jest za mało magii. Powoli odchodzę od bragi, w ogóle nie czuję się słabszy.
Ej!
Nigdy nie chciałem być szary, a wcale nie lubię, jak każdy się patrzy. Chyba że akurat gramy, trzymam mikrofon i rzucam te barsy. Nawyk.
Ej!
Nie umiem tego odstawić, to prawie jak nawyk, to prawie jak wdech.
Kurwa, ale to jest dobre w chuj.
Wielu się bawi w układanie rymów, ale w tym zgubili sens. Typy ci mówią o życiu, sami nie potrafią go wieść. Kiedyś mówili, że ćpun, teraz mówią, że to wiesz. Może dla ciebie to Bóg, ale dla mnie to jest leś.
Ej!
Wiem, robiłem wiele rzeczy źle, jeszcze zapłacę. Ty chodzisz za typem, co nie ma nic w sobie, no ale wiadomo ma kasę. To nie imponuje tak
Ej! Jebać pierdolone gold diggery i generalnie, nie no, laski nie generalnie, nie ujmuję wam, ale te, które gonią tylko coś siane, chuj wam w cycki.
bardzo, ja zmieniłem siebie, uderzam inaczej. Wszystko się zaczyna w głowie, ty biegniesz, ja w tym samym tempie mam spacer. Wiecie, czas kosztuje się cenię, cenię. Ja rzadko nudzę się, to go nie wydam na ciebie, On mówi o prawdzie, a udaje kogoś, kim nie jest.
Ej!
Wtedy się śmieję, nie wtykam nosa, to nie mój interes. I tak za bardzo zapchany mam beret. Nie czuję gwiazdy waszej, dla mnie to plastik. Mam paru ziomali, co siedzą na topie i chyba mi tyle wystarczy. Nie myślę o
Siedzą na topie? Dwuznaczny, nie no, w sumie siedzieć na topie, kurwa, jako... Siedzieć na topie do palenia nie ma sensu w sumie, ale siedzą na topie, że u góry, to w sumie ma sens. Dobra, jestem zjebany, jebać.
wieku, bo to już nie czasy, gdy idolami byli starsi. Myślę, kto ile jest warty, kto się poda, kto walczy, kto przy stole chce farcik, a który z nich rozdaje karty.
Ej!
Myślę, będzie czas, że to wyjdzie. Ludzie zobaczą w tym iskrę, się wkręci w banie jak fistek. Dziś mówią, że zajebiste, a ja chcę to poprawić. Wszędzie widzę same wady, siedzę w pracy godzinami. Ty przecież tego nie zobaczysz.
Mood.
Przecież tego nie zobaczysz.
Yo!
Przecież tego nie zobaczysz. Góra.
Ale to jest kurwa dobre, nie? Yo! Ale to jest kurwa dobre, nie? Ale to jest kurewsko dobre, naprawdę. Dawno nie byłem tak kurwa zachwycony numerem bez kapy. Bez czapy. Bez kapy? Bez czapy, kurwa. A z czapą na łbie, nie? Naprawdę, yo, w chuj dobry numer, nie? Keep it up, Góral. Góral? Kurwa, co pierdolę, sorry, jestem zmęczony już. Keep it up, Góral i będzie naprawdę dobrze, kurwa, już jest zajebiście dobrze, a będzie jeszcze mocniej. Na kurwę, na kurwę i będziesz u góry. Gwarantuję ci do tego miejsca. A wam dziękuję za to, że dotrwaliście do końca i życzę wszystkiego najlepszego. Siemanko.